Zaprosiliśmy Państwa, żeby w sposób pewien symboliczny zainaugurować niezwykle ważną inwestycję. Rozwiązujemy problem jakości wód opadowych. Pod płytą, pod drogą płynie potok Olszanicki. Z racji bezpieczeństwa odladzanie samolotów to jest konieczna procedura, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo naszych pasażerów. To wpływa na jakość wód opadowych. Zakładamy, że w roku 2027 nie będzie przynajmniej Państwa też angażować kwestia jakości potoku Olszanickiego, wpływu lotniska na otoczenie, że ten problem po prostu rozwiążemy.
Inwestycja polegająca na przełożeniu potoku Olszanickiego tutaj w tym przebiegu przy granicy lotniska od strony północnej przy płocie izoluje całkowicie potok Olszanicki od naszych wód opadowych.
Środowisko jest dla Krakowa, dla krakowian bardzo ważne. Bardzo się cieszymy, że potok Olszanicki i ta inwestycja 100 milionów złotych, tak? To jest gigantyczny wydatek inwestycyjny lotniska, który pozwoli, by potok Olszanicki przez cały rok był czystym potokiem, by rzeczywiście te zanieczyszczenia, które tutaj spływały, nie dostawały się na teren naszych rzek. W przeciągu jakiegoś roku, półtora będziemy mieli po problemie.
Zaprosimy na szklankę wody potoku Olszanickiego, tak symbolicznie ją wtedy pewnie wypijemy. Harmonogram przewiduje rok 2027, natomiast też będziemy starali się, żeby był to okres jak najkrótszy.